Obiecałam sobie, że to będzie tylko szybki skok na imprezę u Zuży. Nic więcej. Wrócę do domu przed północą, wypiję jedno piwo i pójdę spać. Nie miałam nastroju na tłumy, makijaż ani efektowne kreacje. Ubrałam się w szary dres, związałam włosy niedbale gumką i wyszłam z mieszkania bez większych oczekiwań. Nie przypuszczałam, że to właśnie ta przypadkowa decyzja sprawi, że poznam kogoś takiego jak Igor. Wpadłam na niego tuż przy kuchennym stole. Stał tam z grupką chłopaków, śmiejąc się głośno. Miał na sobie koszulę w kratę i dżinsy, wyglądał, jakby właśnie wrócił z jakiegoś rodzinnego grilla, a nie jak ktoś, kto przyszedł na nocną imprezę w centrum Tarnowa. Nie był moim typem. Zawsze kręcili mnie raczej milczący, lekko tajemniczy faceci. A on mówił szybko, głośno, gestykulował szeroko. I właśnie to w nim było dziwnie pociągające. Nie pamiętam, kto pierwszy coś powiedział. Ale po chwili siedzieliśmy już razem na kanapie, w kącie pokoju, gdzie muzyka dudniła mniej. On spojrzał na moje piwo i skrzywił się. Żubr? Naprawdę? Rzucił z uśmiechem. To przecież smakuje jak mokry karton. A ty pewnie pijesz jakieś modne I P Y z maliną, żeby zabłysnąć, odparłam. Zaśmiał się i to był śmiech tak szczery, tak otwarty, że aż coś we mnie zadrżało. Rozmowa potoczyła się naturalnie. Mówiliśmy o głupotach, ale też o trudnych sprawach. Ja o byłym, o pracy w Krakowie, o czynszu, który pożera pół mojej pensji. On nie próbował mnie pocieszać, nie rzucał tanich frazesów. Po prostu słuchał. Impreza powoli się rozchodziła, ale my wciąż siedzieliśmy. Zostały tylko resztki chipsów i zapomniane kubki po drinkach, światło przygasło, a on zapytał. Masz jak wrócić? Chyba tak. Zaczęłam, ale zawahałam się. I wtedy on zaproponował, że mnie odwiezie. W samochodzie było dziwnie cicho. Nasze dłonie przypadkiem się dotknęły na środkowym podłokietniku. Ani on, ani ja nie cofnęliśmy się. To był moment, niby nic, a jednak coś przeskoczyło. Jakaś elektryczność między nami. Pod domem plan był prosty. Podziękować, pożegnać się, może szybki buziak w policzek i do domu. Ale jego uśmiech sprawił, że, zamiast się rozstać, zaprosiłam go na chwilę.
Weszliśmy. Wtedy zmieniło się wszystko. Powietrze stało się gęstsze. Spojrzał na mnie tak, że nagle zapomniałam o wszystkim. Było coś dziwnie intymnego w tej ciszy, w tej bliskości. Niepewnie podeszłam bliżej. On uniósł dłoń i dotknął mojego policzka, delikatnie. Serce mi zabiło mocniej. Zbliżyłam się jeszcze bardziej. Jego usta musnęły moje w lekkim, nieśmiałym pocałunku. Kiedy odsunęliśmy się od siebie, spojrzał na mnie z lekkim zdziwieniem, ale też z czymś prowokującym. Zmrużyłam oczy, unosząc brew, wyzwanie przyjęte. Tym razem on sięgnął po mnie, przyciągając mnie bliżej. Nie było w tym pośpiechu. Tylko ciepło. Bliskość. Dotyk przez materiał bluzy. Czułam, jak jego dłonie powoli przesuwają się po moich plecach. Cenzuralnie, ale z tym ledwo wyczuwalnym napięciem, które sprawia, że całe ciało się spajne. Było w tym coś surowego, ale i pełnego czułości. Jakby oboje nie do końca wierzyli, że to się dzieje. Ale nie zatrzymaliśmy się. Nie potrzebowaliśmy słów. Jego usta znów odnalazły moje. Głębiej. Pewniej. Zostali na noc. Oboje wiedzieliśmy, że nic już nie będzie takie samo. Rano obudziłam się wcześniej. W mojej zbyt dużej koszulce i jego spojrzeniu, które mówiło więcej niż cały wieczór. A to był dopiero początek. Obudziłam się pierwsza. Było coś dziwnie intymnego w ciszy mojego mieszkania o poranku. Z kuchni pachniało kawą, automatycznie wstałam i, nie myśląc zbyt wiele, wciągnęłam jego koszulę. Była na mnie za duża, sięgała prawie do kolan, ale paczniała nim. I to było uzależniające. Weszłam do kuchni boso, z rozczochranymi włosami. Igor siedział przy stole, pochylony nad telefonem. Gdy mnie zobaczył, uniósł wzrok i uśmiechnął się tak, że poczułam się widziana. Nie tylko zauważona, ale naprawdę dostrzeżona. Wiesz, wyglądasz w mojej koszuli lepiej niż ja, powiedział, ziewając teatralnie. Bo mam dłuższe nogi, odpowiedziałam, zerkając na ekspres do kawy. Chyba nie tylko to, dodał, a ja poczułam, jak moje policzki robią się cieplejsze. W ciszy nalałam kawę do dwóch kubków. Jeden z nich miał napis Jej Wysokość Królowa Poranka i właśnie ten podałam jemu. Spojrzał na mnie z udawanym oburzeniem. Ciekawe, dlaczego akurat ten?
Bo królowa stawia warunki. A dziś królową jestem ja, mruknęłam, siadając naprzeciwko. Kiedy pił kawę, jego palce musnęły rąbek koszuli, którą miałam na sobie. Przypadkowo, albo i nie. Zadrżałam. Wiedział, co robi. A ja wiedziałam, że mi się to podoba. Rozmawialiśmy długo. O pierdołach, o filmach, które lubimy, o tym, jak wyglądałby nasz idealny dzień wolny. On marzył o wieczorze z pizzą i starymi komediami, ja o spacerze po górach i ciepłej kąpieli. Śmialiśmy się z tego kontrastu. W pewnym momencie powiedział. Wiesz, lubię ten moment. Taki, zwykły. Tylko ty, ja i kawa. I wtedy coś we mnie pękło. Może nie pękło, raczej się rozluźniło. Bo tak, to był zwykły poranek. Ale czuł się jak coś wyjątkowego. Od tamtego dnia Igor zaczął przychodzić częściej. Zawsze w weekendy. Czasem w piątki po pracy, innym razem niespodziewanie w sobotnie popołudnie, z croissantami z piekarni w centrum. Siedzieliśmy razem na mojej kanapie, nogi splątane pod kocem, oglądając stare V H S Y, które uparcie kolekcjonowałam. Miał do tego słabość. Czasem pozwalałam sobie na więcej. Na przykład gotowałam w jego koszuli i białych skarpetkach sięgających prawie do kolan. Robiłam to nie bez celu, wiedziałam, że jego wzrok wtedy wędruje niżej, wolniej. Uwielbiał patrzeć. Ty robisz to specjalnie, rzucał półgłosem, gdy przechodziłam obok, udając, że nie widzę jego spojrzenia. A jeśli tak? Odpowiadałam z uśmiechem. To co zrobisz? To była gra. Delikatna, pełna niedopowiedzeń i drobnych gestów. Trochę fikuśna, trochę prowokująca, ale zawsze cenzuralna. Żaden z nas nie przekraczał granic. I może dlatego było to jeszcze bardziej ekscytujące. Pewnej soboty przyszedł wcześniej niż zwykle. Miał ze sobą bukiet słoneczników i dwie paczki lodów. Na wypadek kryzysu emocjonalnego powiedział, wręczając mi lody. I na wypadek, gdybyś nie miała żadnych kwiatów w wazonie. Miałam, plastikowe, parsknęłam, chowając słoneczniki do wody. Wieczorem leżeliśmy na podłodze w salonie, otoczeni poduszkami. Światła były przygaszone. Z jego ramieniem pod głową i moją dłonią na jego torsie, czułam się spokojnie.
Lubię te nasze weekendy, powiedział w końcu. Ja też szepnęłam, nie otwierając oczu. Nie musieliśmy nic więcej mówić. Ta cisza była pełna znaczeń. A ja, patrząc na jego twarz, gdy już zasnął, po raz pierwszy pomyślałam, czy to możliwe, że się zakochuję? Mijały tygodnie, a Igor coraz mocniej zakorzeniał się w moim życiu. To już nie były tylko weekendy. Zaczął wpadać także w środku tygodnia, czasem z pretekstem, czasem bez. Któregoś dnia, po pracy, zastałam go w moim mieszkaniu. Klucz, który zostawiłam na wszelki wypadek, leżał obok jego butów. W kuchni pachniało czymś pieczonym. Zrobiłem tartę z gruszkami, powiedział, wychylając się zza framugi. Ty? Piekłeś? No dobra, kupiłem gotowe ciasto. Ale gruszki sam pokroiłem, dodał z dumą. Patrzyłam na niego i nie potrafiłam powstrzymać uśmiechu. W fartuchu z napisem „Nie całuj kucharza, jeśli jest zajęty”, wyglądał tak absurdalnie, że aż rozczulająco. Tego wieczoru siedzieliśmy na dywanie, jedząc ciepłą tartę prosto z blachy. Moja głowa spoczywała na jego kolanach, a on co chwila odgarniał mi włosy z czoła. Palce powoli przesuwały się po moim karku. Ledwie wyczuwalny dotyk, ale z mocą rażenia jak piorun. W takich chwilach wszystko inne znikało. W kolejny weekend zabrał mnie do Rzeszowa, bo trzeba czasem zmienić perspektywę. Pojechaliśmy jego samochodem, przy oknie miał zawieszoną pachnącą choinkę o zapachu kawy. Klasyka. Spacerowaliśmy po rynku, zatrzymując się na grzane wino i oscypki. Trzymał mnie za rękę przez cały czas. Nawet gdy zatrzymywaliśmy się przy wystawach, nie puszczał. Jakby bał się, że się rozpłynę, jeśli mnie puści. Wieczorem zatrzymaliśmy się w małym pensjonacie na obrzeżach. Pokój był przytulny, z dużym łóżkiem i narzutą w kratę. W łazience znaleźliśmy jedno z tych retro mydełek pachnących lawendą, śmialiśmy się, że ktoś próbował stworzyć klimat z P R L u. Nie planowaliśmy niczego. Ale gdy zobaczył mnie wychodzącą z łazienki w jego białym t-shircie i moich cielistych rajstopach, zrobił krok w moją stronę i tylko zapytał. Mogę? Skinęłam głową. Wiedziałam, o co pytał, o ten cichy, delikatny dotyk, którego nauczyliśmy się już oboje. Jego dłoń zatrzymała się na moim biodrze, lekko pociągając za materiał. Wszystko było miękkie. Powolne.
Ciche. Podobnie jak w domu, jego ruchy były pełne respektu. Dotykał mnie przez materiał, ślizgał się palcami po linii rajstop, zatrzymując się tylko tam, gdzie skóra była cieplejsza. Cenzura była, ale napięcie, jak na krawędzi wybuchu. Zasnęliśmy spleceni, pod jedną kołdrą. Rano obudziłam się z jego ramieniem pod głową. Zasypiał i budził się z tą samą lekko otwartą buzią, jakby coś szeptał nawet przez sen. W drodze powrotnej puszczał mi swoją ulubioną muzykę z lat dziewięćdziesiątych. Śpiewaliśmy razem Perfekt zespołu Ich Troje, jakby to był hymn naszych wspólnych dni. Pod koniec miesiąca zaprosił mnie do siebie. Mieszkał pod Dębicą, w domku po babci, który sam remontował. Gdy weszłam, pierwsze co zauważyłam, to ściana pełna zdjęć, jego rodzinne, z wakacji, ale też nasze. Zrobiłeś galerię? Zapytałam z lekkim zdziwieniem. Nazwałem ją moje ulubione kadry. A ty jesteś na większości, powiedział bez cienia żartu. Wieczorem, siedząc na tarasie pod kocem, przyznał się, że czekał na kogoś takiego jak ja przez bardzo długi czas. Myślałem, że już nie istnieją dziewczyny, które robią kawę rano i śmieją się z moich żartów. Ja myślałam, że już nie istnieją faceci, którzy dają ci koszulę i patrzą, jak w niej tańczysz po kuchni, odpowiedziałam cicho. I wtedy powiedział coś, co zmieniło wszystko. Zostań dziś na dłużej. Nie na jedną noc. Po prostu zostań. Zostałam. Nie tylko na tamtą noc. Zaczęłam pakować do torby rzeczy na dwa dni, które z czasem przemieniły się w na zawsze. Mój szampon stanął obok jego, potem szczoteczka, potem bluza na krześle, która już nie wróciła do mojego mieszkania w Tarnowie. Z jego domku pod Dębicą było ciszej. Mniej miejskiego hałasu, więcej śpiewu ptaków i zapachu wilgotnej ziemi. Zaczęłam dojeżdżać do pracy z jego miejsca. Codzienne śniadania we dwoje stały się normą. Zwykła jajecznica, czasem tosty, czasem tylko kawa i buziak przy drzwiach. Ale jak to bywa, kiedy coś wydaje się idealne, zawsze musi pojawić się rysa. Pewnego dnia Igor zaproponował wspólne wyjście ze znajomymi, jego znajomymi. Trochę się stresowałam. Nie znałam ich, a oni znali jego z dawnych lat.
Wieczór odbył się w małym barze w Mielcu. Klimat był luźny, muzyka grała cicho, a świece na stołach dawały ciepłe światło. Włożyłam czarną sukienkę z półgolfem, podkreślającą talię, ale zakrywającą wszystko, co trzeba. Na nogach miałam grube rajstopy i wysokie botki. Zapięłam włosy w kok i dodałam czerwone usta, drobny bunt wobec tej grzeczności. Gdy weszliśmy, zobaczyłam ich. Troje przy stole. Jedna z nich, Magda. Nie musiałam zadawać pytań. Wystarczyło jedno spojrzenie. Była jedną z tych byłych, o których się nie mówi. Dłonie Igora lekko się napięły, gdy mnie przedstawiał. Ona podeszła, podała mi rękę. Miała perfekcyjny manicurę i chłodne oczy. Słyszałam o tobie, powiedziała tonem tak uprzejmym, że aż bolało. Wieczór ciągnął się niesamowicie długo. Igor starał się mnie rozluźnić, ale widziałam, że i on czuje się dziwnie. Magda opowiadała anegdoty, w których padały imiona, daty, wspomnienia. Śmiała się za głośno, zbyt często patrząc na niego, zbyt długo. W drodze powrotnej było cicho. Nie wiedziałem, że ona tam będzie, powiedział w końcu. Ale nie wyszliśmy, gdy ją zobaczyliśmy, odparłam. Chciałem, żebyś była częścią mojego życia. Wszystkiego. Milczałam. W domu poszłam prosto do łazienki. Umyłam twarz, zmyłam makijaż. Kiedy wróciłam do sypialni, Igor siedział na brzegu łóżka. W dłoni trzymał moją szczoteczkę. Powiesz mi, co myślisz? Myślę, że nienawidzę porównań. I nienawidzę, jak kobieta patrzy na mnie, jakby mnie znała lepiej niż ja samą siebie. Podszedł do mnie i powoli zwiał mi z ramienia szalik. Pocałował miejsce przy obojczyku, tam gdzie skóra była jeszcze ciepła po całym dniu. Chcę, żebyś wiedziała, że to ty jesteś tą, z którą chcę się budzić, szepnął. Tylko nie mów mi tego codziennie. Dla mnie wystarczy, że dasz mi pić poranną kawę w twojej koszuli, odpowiedziałam, lekko się uśmiechając. Tamtej nocy jego dotyk był inny. Jakby przepraszał. Jakby potrzebował mnie bardziej niż zwykle. Jego dłonie błądziły po mojej skórze przez materiał nocnej koszuli. Oddzielała nas cienka tkanina, ale właśnie to dodawało napięcia. Feti, subtelny, ale wyrazisty.
Jego szept za uchem. Moje palce wplątane w jego włosy. Wszystko bez przekraczania granicy i właśnie dlatego tak intensywne. Zasnęłam z uczuciem, że wszystko wraca na właściwe miejsce. Ale nie wiedziałam jeszcze, że to była cisza przed burzą. Bo kilka dni później, przypadkiem, zobaczyłam wiadomość. Na jego telefonie. Od niej. Miło było cię znów zobaczyć. Przypomniało mi się, jak dobrze było nas dwoje. Może warto jeszcze raz spróbować? Zamarłam. Igor wszedł do kuchni i zobaczył moją twarz. To nie to, co myślisz, powiedział, podchodząc powoli. To zawsze to samo, szepnęłam. Zawsze jakaś Magda wraca, kiedy wszystko zaczyna się układać. Odwróciłam się i wyszłam. Boso, bez płaszcza, z bijącym sercem. I nie wiedziałam, czy jeszcze do niego wrócę. Nie spałam przez całą noc. Siedziałam na parapecie u siebie w Tarnowie, z kubkiem herbaty z maliną, którego nawet nie dotknęłam. Palce miałam zimne, chociaż kaloryfery grzały. Telefon leżał ekranem do dołu. Milczał. A ja czekałam. Czekałam, aż Igor zadzwoni. Albo przyjedzie. Albo napisze coś więcej niż porozmawiajmy. Nie robił nic. Czasami zdrada nie polega na tym, że ktoś cię dotknie. Czasami zdrada to myśl, że może chciałby. Że przez sekundę, choćby przez jedną krótką wiadomość, ktoś inny był mu bliższy niż ty. Było po czwartej rano, gdy usłyszałam stukanie do drzwi. Nie dzwonek. Delikatne, jakby się bał, że mnie obudzi. Ale ja przecież nie spałam. Otworzyłam. Stał tam. W sportowej bluzie, z potarganymi włosami, w rękach trzymał mój kubek, ten z napisem jej wysokość królowa poranka. Zabrałem go przez przypadek, powiedział cicho. Ale myślę, że ty go powinnaś mieć. Nie odpowiedziałam. Patrzyłam na niego długo. Jego twarz była zmęczona, oczy zaczerwienione, jakby też nie spał. Czytałam tę wiadomość, Igor. Wiem. I rozumiem, co czułaś. Ale ja jej nie odpisałem. Ale też nie skasowałeś. Bo przez chwilę się przestraszyłem, że to wszystko jest zbyt dobre, żeby było prawdziwe. Serce mi ścisnęło. Tyle razy słyszałam to zdanie. I nigdy nie kończyło się ono dobrze. I co teraz?
Zapytałam cicho. Podszedł bliżej, delikatnie, powoli. Jakby każdy centymetr mógł być ostatni. Wsunął dłoń w moją. Teraz się nie boję. Ale nie chcę cię prosić, żebyś mi znów zaufała. Chcę, żebyś spojrzała mi w oczy i sama poczuła, czy jeszcze warto. Spojrzałam. I zobaczyłam wszystko. Strach, żal, niedoskonałość. Ale też tęsknotę. Nie za byłą. Za nami. Zamknęłam oczy. Poczułam jego czoło dotykające mojego. A jeśli jeszcze raz zawiedziesz? Szepnęłam. To już nie wrócę. I ty nie wybaczysz. Wzięłam głęboki oddech. Wciągnęłam go do mieszkania. Zdjęłam z niego bluzę. Nie mówiłam nic. Chciałam tylko czuć. Znów założyłam jego koszulę. Tę pierwszą. Paczniała jak wtedy, iglakiem i kawą. Siadłam przy stole, obserwując, jak wstawia wodę. Znów zaparzył kawę w mojej ulubionej filiżance, tak jak to robił, kiedy wszystko było jeszcze proste. Ale nic już nie było takie jak wtedy. Tym razem nie było śmiechu. Była cisza. A w niej odpowiedzi. Będziesz jeszcze przychodził w soboty? Zapytałam. Będę przychodził codziennie. Jeśli mi pozwolisz. Kiwnęłam głową. I wtedy, pierwszy raz, poczułam, że historia się zmienia. Nie kończy. Zmienia. Bo na parapecie, obok zwiędłego storczyka, leżała karteczka, która wypadła z jego kieszeni, gdy zdejmował bluzę. Był tam numer telefonu. I podpis. Magda. Zamknęłam oczy. Czy miłość to decyzja, czy tylko seria chwil, które udają wieczność? Odpowiedź wciąż była gdzieś między poranną kawą a kolejnym niedopowiedzianym gestem. Ale jedno wiedziałam na pewno, ta historia jeszcze się nie skończyła.